Siemano. Były pączki, były faworki, były oponki, dzisiaj churrosy. Zajebiste, zapraszam na film.
Listę składników widzicie tutaj na obrazku. I zaczynamy. Do garnka wlewam wodę. Do wody wrzucam masło. Nie zwracajcie uwagi na mój garnek, jest już trochę stary, ale chyba najlepszy jaki mam. Do masła dorzucam cukier i całość podgrzewam do momentu, aha, jeszcze, sorry, zapomniałem, szczyptę soli. I całość podgrzewam do momentu, aż masło się roztopi. Oczywiście co jakiś czas mieszam. Kiedy masło się już roztopi, pamiętajcie, nie doprowadźcie, żeby to się zagotowało, to ma się tylko roztopić. Ma być zagrzane. Jeżeli masło się już roztopiło, dosypuję mąkę i mieszam całość, aż wszystko się połączy w jedno fajne ciasto. Tak jak widzicie tutaj. I to odstawiam do wystygnięcia. Kiedy ciasto mi już wystygło, przerzucam do miski, dodaję pojedynczo jajka i przy pomocy miksera łączę jedno z drugim. Pamiętajcie, żeby dodawać jajka pojedynczo, nie dodawajcie wszystkich jajek naraz. I tak zrobione ciasto wygląda tak, a nie inaczej. Muszę przełożyć do rękawa cukierniczego. Zwykły, najprostszy rękaw. Tutaj pokażę, pokazuję Wam, jak można to zrobić w miarę prosty sposób. Jakieś wysokie naczynie bierzecie, wkładacie do, do niego rękaw, robicie sobie przestrzeń w środku i instalujecie swoje ciasto. Chyba najprostszy sposób, jaki może być. W międzyczasie podgrzewam sobie już olej na patelni. I teraz wyciskam moje ciasto z rękawa. Jaką długość, jakie kształty, to już zależy tylko od Was. Ja odcinam to nożyczkami, możecie to odciąć nożem, możecie to urywać. To już jest kwestia tylko waszej wyobraźni. Wyciskam tyle, ile mi się zmieści na patelnię. Pamiętajcie o tym, że one rosną, więc nie przesadzajcie z ilością.
trzy cztery minuty z jednej strony, później jakieś dwie minuty z drugiej strony. Wykładam na papierowy ręcznik. Dziękuję. A tu macie drugi sposób, jeżeli nie chcecie wyciskać bezpośrednio na olej, to bierzecie sobie, czy na przykład chcecie jakiś konkretny kształt, czy coś, bo ludzie mają różne fantazje, że tak powiem. Więc biorę sobie papierek, kawałek papierka do pieczenia, wyciskam to na papier do pieczenia. Ja wyciskam coś na styl eklerków, tak jak, jak, jak wyciska się eklerki. I to później obracam ten papierek do góry nogami i dotykając oleju. Nie bójcie się, papierek się nie zapali, nic się nie stanie, te, to ciasto się fajnie odklei i możecie papierka dalej używać. I tak samo trzy cztery minuty z jednej strony, później jakieś dwie minuty z drugiej strony. I tak to wygląda. Wyciągam na ręcz-, ręcznik papierowy. To jest efekt końcowy. Możecie to jeszcze później obtoczyć w cukrze. Ja mam tutaj cukier wymieszany z odrobiną dosłownie łyżkę cukru i pół łyżeczki cynamonu dla innego po prostu smaku. Wrzucam, obtaczam to w cukrze. I tak wyglądają. Są naprawdę dobre, mam nadzieję, że skorzystacie. Życzę wszystkim smacznego. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeżeli się podobał, łapka w górę. Kto nie subskrybuje, zapraszam do subskrypcji i zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się i tymczasem.